Final Conquest. Czy muszę być gotów na czyjeś, na czyjeś przyjście? Ale ja nie jestem robakiem. Silence!
Silence found them, the ones who killed my family.
Oh, oh fuck me. Oh, fuck me! Już zużyłem cztery heale. Jak wspaniale. No dawaj. O. <laughs> No nie wyszło mi to najlepiej. Cześć! Nie przejmuj się. Shoulder. Miło.
So that's the General Sylens spoke about.
O! Ojoj. Cholerka niedobrze.
The scale corrupted him. Damn it, Sylens. Look at me.
Nie. Friend! Ale go nie chcę zabijać.
Um, I, I is coming home now.
Ej, smutno mi. To nie było miłe. Not very cash money. Latające... Łoty? I guess? On je zjada. O kur... Ryba mnie bije. O! Disgusting. Big fish. Czuję się jak w Elden Ring w tych kanałach Leyndell. Of course. Mhm. Mogłem się... Mhm, mhm, mhm. Wygląda jak pułapka. Skąd ja wiedziałem? Nie wiem. Ale że i tak się dałem nabrać, to czuję się trochę głupio. Ała! Ała! Ale zjebałem. Ups. Easy. Nie do końca pamiętam, co my tu robimy tak właściwie. W sensie... Chyba tą dziewczynę nam zabrało, co nie? Elemain, Elemeo, Lmao nam zabrało. Coś nam ukradło Lamao. Torturki! Wake up, King, it's time for your torture! Nice! Pięknie. Shredder's Vest. Nie wiedziałem, że żółwie w tej grze też są.
Elamein?
A czy ja chcę się w to mieszać? Brzmi, jakby jej było dobrze. O, nie, ja... No nic.
Elamein!
Co się z tobą dzieje, dziewczyno? You good? Ziom, zrób coś! Co ma zrobić? Nie wiem! O! Smok Limzard. Z bara mu. Proste. Wyłączamy to gówno. Cześć, Lmao. O Boże, czy ty będziesz boss fightem? Oj, będziemy się napierdalać. Nieważne.
That stench again. There's something below.
O.
The chaos is coming from there.
A, halo?
Stop it, mortal!
Dobra, chill. Czy ta winda może zjechać jakoś w dół? Nie, ale my możemy zeskoczyć w dół. Hmm, no tak. Nie, jak, no tak. Nie mogę wyjść? Videogame. Ła! Kurwa! Możesz przestać we mnie rzucać? Bardzo niemiłe. Cholerne jaszczury. A to już jest po prostu wredne, gro. To, to już po prostu wredne. O, to może z tej windy się tam dostaniemy. Czat, czasami mam wrażenie, że mam najbardziej pomarszczony mózg, jaki istnieje. Constantine the Devoted. Możemy takiego zioma teraz obudzić. Konstantyna. Dlaczego House ma w ogóle taki ładny kolorek, taki fioletowy? Bardzo ładny kolor. Chaos! I fucking hate chaos. Chaos killed my wife and fucked my dog and recorded it. Chaos! If I can uncover the secrets hidden here, it will seal my legacy as the greatest explorer of all time. Hmm. Szkoda, że nie było ciała z tej notki. W sensie, <laughs> ta notka nie była na jakimś ciele. Pysk! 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 Dobra, wiecie co zrobimy? Wiem co zrobimy. Mam plan. Jaki? Sprytny. Kurwa, to nie jest co myślałem, że to jest. I mean, lepiej tak, niż żeby mnie to miało zabić.
Easy. Easy! Oj. Ho. Czernobyl? Zjadło mnie i wypluło gdzie indziej. Ciekawe, czy Lamao będzie bossem. Ada jest znowu wkurwiona na Stream Elements. No nie. No nie. No nie.
Element, look.
Ogarnij się, kobieto!
The chaos has her. Her soul is being distorted.
Elemela? Ale ma soundtrack dobry. Nice. Okej, bad girl. Okej, bad girl. Znaczy nie, że bad, nie bad, tylko bad. Bad girl. Nie mówię. <laughs> Spokojnie. Elemela, ogarnij się, stop it. Ona mnie właśnie sparowała? To za sucz. Nie, Elemela, no biggie, nie? Yo! Mocniej, co? O, nie mam healing. Fuck me. No biggie, nie? Luz. Norma normalka, jak każdy człowiek. Luz. Luz, luz, norm... By jak bad bitch? No. Ała. Kurwa. Bolisz mnie, Elemele.
The fuck? Hola, hola, dziewczyno. Wszyscy się uspokójmy. Okej. Why is she like this? Ale coś się... ma dziwny zapach, czat. Jakby coś się paliło? Ej, dajcie mi chwilę. Nie wiem. Czat, jakbym nagle przestał się odzywać i ruszać na dłużej niż tak minutę, no to wtedy mamy problem. Pray for me, czat. Koniec tego dobrego. Rip. Ona naprawdę umiera, co? Ja myślałem, że ją uratujemy. Ajaj.
The chaos nearly consumed her.
Nearly.
Elamein.
No i romantic interest jak krew w piach.
Mortal, I feel your rage and despair. Why does her death matter so much?
She was a good person. All she wanted was to protect the people she cared about. I'm sorry I couldn't do the same for you, Elamein.
I've received the most dire news.
No dawaj.
It's Yulian. He's been taken to the Linon mine.
To? Kim jest Julian? Król Julian? Ten sam król Julian? Ten z Madagaskaru król Julian?
Mortals and their useless emotions. Our mission comes first.
Zamknij mordy, typie. Mam prawie tak dobry... Nie, przepraszam, mam lepszy drip od ciebie. Weź. Zamknij się. Ale brzydko. I po co ta agresja? No bo on sam jest wredną kurwą. Przydałby się tej grze jump button. Już nawet nie tyle, żeby robić skoki do góry, ale na przykład jak zrobicie dash przy krawędzi, to trochę jak w Remnant, że jak zrobicie dash przy krawędzi, to trochę skoczycie do przodu. Przydałoby się tej grze. A może ktoś robi grilla? I stąd ten zapach? On nie był niewinny, prawda? Ups. Słuchaj, dziewczyno, możesz stąd wyjść, żywa. Po prostu... Mm, mnie tu nigdy nie było tak naprawdę. To, co widziałaś, to po prostu cię uwolniłem i poszedłem dalej. It's twin.
Twin, Brinkus!
Rankus i Bringus. Funniest shit I've ever heard. Siema, siema. Nie, żadnego z was nie zabiję tym razem, to znaczy w ogóle. Bolec i Stolec. To jest najgorszy żołnierz, jaki kiedykolwiek istniał.
Khazan, you rat bastard! I'll kill you for what you did to my brother!
Głupio, głupio bywa ziom. Sigma Skibidi. Tak myślisz? O! Uuu, get fucked! Ała! O! To jest gra, tak. Mhm. Czy, czy to mnie właśnie... Czy on mnie właśnie zone-shot... Czy on mnie właśnie zone-shotował? Czy ja to dobrze widziałem? Popie... Nie! Dlaczego on mnie tym one-shotuje? To do k***y nędzy!
O, a. To naprawdę, jakby dlaczego on mnie tym one-shotuje? Git good? Skill issue? I mean yeah, but what the fuck? Lock in chat. Za pierwszym razem, chat. Lean on mine. Lean on my bo... She's a man eater. To normalny rozbiłby sobie obóz tam. Przepraszam. O Boże. Aż mi coś w prawym kapturku strzeliło. Jak kichnąłem. To się wydaje strasznie niefortunne mieć zamek do drzwi swojego domu na zewnątrz. Co, ziomie? Może dlatego was wszystkich schwytali. Nie myśleliście o tym? Ale jakby macie tutaj mieszkanie. Czy naprawdę jest wam aż tak źle pod tym niewolnictwem? Wild. Siema, ziomy. Już nie musicie pracować, ja tu jestem. Teraz pracujecie dla mnie. Więc wracajcie do pracy. Siema, ziomy. Dziwne, że nikt nie, na nasz widok nie reaguje w żaden sposób. Myślę, że to jest trochę stracona okazja, żeby N P C reagowali. Pamiętajcie szukać kryształów, czat. Do Schedule one nam się przydadzą. Uuu, nice! Eee, on umarł od maga. On umarł od maga. Mag go zabił. Mag go zabił. To nie ja. Uwierzcie mi, ludzie, proszę. Zgłodniałem. Idę wstawić pralkę. Moi drodzy, taki mamy... Tak, taki mamy czat. Taki mamy klimat na czacie. Ktoś jest głodny, to idzie wstawić pralkę. A ja to rozumiem. Myślicie, że jest chwila na, na tym narzędziu, w którym wasze plecy się czują po prostu bosko? Mi by się przydało coś takiego. Przestań. Cokolwiek robisz. Zaprzestań! Doigraliście się. Yes! Wychodzić, wychodzić, ziomy. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę się... Nie, zostańcie na ziemi, nie wstawajcie nawet. Czemu? A! Flaga. Ada nie wzięła dzisiaj leków, woli żyć na krawędzi. Fair.
Julian, I'm coming to find you.
Julian, I'm coming. Na pochybel? Wszyscy będziemy na krawędzi? Ada. Proszę nie. For prisoners unable to perform manual labor, feed them to the beast. As a warning to others. Czyli jest the beast. What? Co mnie tam za... Co mnie tam... Wiecie, że nie musicie już pracować, nie? Dla nich. Dla mnie tak. Ale nie dla nich. Ja? Nie, ty musisz, Ada. O, akurat! Ale twój czas. Kamil też musi jeszcze pracować. Mówisz o nas? Nie, wy musicie jeszcze pracować. Ada w szczególności. Kamil, nie wiem w sumie, czy musisz jeszcze pracować. Ale Ada tak. Ała! A! A! I do not consent! Ała! Nie wyrażam zgody! Ała! Trauma.
Magic isn't real, idiot. Dlaczego? Co się stało? Co? Co się stało? Co się stało? Co się nacisnęło? Jak to się stało, czat? Dog. O chuj. A! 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 Kurwa, moje lędźwia! Cave of Gloom. Gloom and Doom. A pójdę sobie tutaj, tylko musimy zabić tego maga szybko, zanim wysadzi to całe miejsce w pizdu. Hey. How are you doing? Well, I'm doing just fine. I lied, I'm dying inside. Nietoperze! Nie wiem, jaki jest problem tych nietoperzy w tej grze. I mean, no fajnie, tylko z nim spadł cały lód. Co będzie bossem? Co będzie bossem? Bestia. Czyjaś stara, bad bitch. To będzie Rancor z Gwiezdnych Wojen.
He's here. Release the beast.
Ma coś nie tak z twarzą. Nie oceniam, ale coś jest nie tak. Ewidentnie. Ała! Nie! Nie! Ała! Kur... Okej. Ale delay! Cóż za wysublimowany A S M R. Cieszę się, że ci się podoba. Fuck me.
Uj. Easy? Easy. Ten potwór powiedział kurwa? Czy to głosy w mojej głowie? To głosy. To przez to, że nie braliśmy tabletek. Halo? Kurwa?
General! I prayed you had survived the Emperor's wrath. I came here intentionally, sir. If I had stayed in Vitalon, I would have been dead. General, there's something I must speak to you about. Please, listen carefully. Yes, my family's name was helpful at first, but I went to Ozma to ask his help in clearing your name. But it was all for nothing. They told me he was a traitor like you, and had already been executed. I regret to say I was in despair. You arrested and disgraced, Ozma executed. What hope was left? But then secret word came to me from someone who had seen Ozma alive. She knew him and had once been his apprentice. She said Ozma was alive. I believed her. But then she died, suddenly and strangely, before she could reveal any more. After that, I started asking more questions, unafraid of the danger. If only I could discover the truth. The truth that Ozma's death was a lie, and that he must indeed still be alive. There was much risk, but finally, I found him. I saw him, General, alive, meeting in secret with the Emperor. Everything that has happened is part of Ozma's plan.
No. This cannot be.
You know me, General. Would I ever dare lie to you?
I must know the truth for myself. I must go find Ozma.
Oh, Ozma! Why are you doing this?
The time has come.